Dzień dobry. Witam Was w ten ponury, deszczowy dzień i mam nadzieję, że umilimy go sobie trochę różnymi informacjami. Na początek chcę Wam <clears throat> przypomnieć o rocznicy, którą będziemy <clears throat> obchodzić dziewiętnastego kwietnia, czyli już niebawem, w tym tygodniu. To osiemdziesiąta rocznica powstania w getcie warszawskim. Muszę wam powiedzieć, że wydawało mi się, że niedawno była siedemdziesiąta piąta rocznica. No, czas biegnie bardzo szybko, ale tu już mamy osiemdziesiątkę. Przypominam wam, żeby nie zapomnieć o tym, żeby tego dnia zrobić sobie zdjęcie z żonkilem, albo jeżeli mieszkacie w Warszawie, przyjść z żonkilami pod pomnik bohaterów getta. Ten żonkil symbolizuje pamięć, szacunek i nadzieję. Żonkil jest związany z postacią Mark, Marka Edelmana, który był ostatnim przywódcą żydowskiej organizacji bojowej i um, otrzymywał żonkile zawsze w rocznicę od nieznanej osoby. Um, teraz w każdą rocznicę um, przychodzimy pod pomnik z narcyzami. Jest to, trzeba też pamiętać o tym, symbol żółtej gwiazdy Dawida, którą Żydzi musieli obowiązkowo nosić i która miała oznaczać ich jako tych, którzy nie mają prawa do życia. Znamy wszyscy tę historię, oby nigdy się nie powtórzyła. Ja muszę powiedzieć wam, że Z ogromną troską i niepokojem obserwuję różne antysemickie wystąpienia. Nie jest ich jeszcze może bardzo dużo, ale jednak są. Zapominamy o tym, co stało się w getcie warszawskim, ale również i w innych miejscach, gdzie żyli Żydzi, jak wielu z nich zginęło w Auschwitz, ale też zginęli podczas różnego rodzaju łapanek, rozstrzelań. Takiej tragedii jak ta <clears throat> nie znamy, chociaż naszą pamięcią ogarniamy też te wszystkie wydarzenia, które są podobne do tej, którą nazywamy dzisiaj Holokaustem. Oby, oby nigdy więcej. <clears throat> Powiedzcie też o tym swoim dzieciom, żeby pamiętały o tym, co się wydarzyło i co wydarzyć się nie może. Każdy człowiek zasługuje na szacunek. Skoro każdy człowiek zasługuje na szacunek, no to taką kategorią, która wydaje się czasami, że nie zasługuje na ten szacunek, jest kategoria ludzi, osób z niepełnosprawnością. Mówię o tym, że nie zasługuje na szacunek, dlatego że bardzo często podejmowane są różne decyzje bez konsultacji ze środowiskiem osób niepełnosprawnych. Są podejmowane różne działania, które na przykład mają prowadzić do dostosowania miejsc publicznych dla osób niepełnosprawnych i wiążą się z tym najróżniejsze absurdy. <clears throat> Ja nawet miałam taki pomysł, nie wiem, czy go kiedyś zrealizuję, żeby napisać książkę o toaletach, które niby są przystosowane dla osób niepełnosprawnych, a są tak różne absurdy, które czasami wręcz uniemożliwiają skorzystanie z toalety. No ale <clears throat> tym razem nie toalety są tutaj tematem. Tematem jest, są prace nad listą schorzeń, które kwali- będą kwalifikowały się do otrzymania bezterminowego orzeczenia o stopniu niepełnosprawności. Znacie na pewno, um, <clears throat> ojej, zapomniałam jego imienia, Mela, um, chłopaka, który stracił rękę i nogę podczas wspinaczki na słup elektryczny, Janek Mela właśnie. I wyobraźcie sobie, że Janek, <clears throat> tak jak zresztą wiele osób, musi co jakiś czas stawiać się do komisji Zdrowia, która ma ocenić stopień niepełnosprawności, żeby zobaczyć, czy przypadkiem ta noga i ręka mu nie odrosła. Ja też jestem wzywana na takie komisje, jestem po polio, no i te uszkodzenia, które mam, one same nie znikną. <clears throat> Wiele osób jest skazanych na niepełnosprawność trwałą i takie komisje są jedynie udrożniające, tym bardziej, że są dwa rodzaje komisji. Jest komisja zusowska i ona wydaje takie zaświadczenie o stopniu niepełnosprawności i to uprawnia na przykład do zniżek na kolei, oraz <clears throat> druga to jest orzeczenie Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, przepraszam, Powiatowego Ośrodka Pomocy Społecznej i Rodziny. I zawsze mi się te nazwy mylą, bo tyle tego, tego jest, także was przepraszam. <clears throat> I tam z kolei otrzymuje się orzeczenie, które na przykład uprawnia do otrzymania karty parkingowej. Więc trzeba po tych komisjach chodzić, żeby móc korzystać z tych niewielkich w sumie udogodnień. Ale w czym rzecz? Chciałabym, żebyście posłuchali początku um, obrad komisji, Komisji Zdrowia, która miała omówić skalę ocen niepełnosprawności i w jaki sposób będą przyznawane zasiłki dla osób niepełnosprawnych. Posłuchajcie, jak to się zaczęło.
Prace tego zespołu miały się początkowo skończyć do końca lutego, ale z, z różnych względów, których też do końca nie znamy, państwo profesorowie pracę skończyli dopiero przed Wielkanocą, a w dniu wczorajszym dostaliśmy materiały, czyli opracowanie komisji w związku, tego zespołu. W związku z tym trudno jest jeszcze precyzyjnie do tego się odnieść. Z całą pewnością jest to materiał do w tej chwili do, do przejrzenia przez naszych specjalistów w Biurze Pełnomocnika.
wyjaśnienia ewentualnie.
Panie ministrze, jeżeli pan pozwoli, to wejdę w słowo na moment. Ja myślę, że w związku z tym, no, po pierwsze, na przyszłość to taka gener- co generalna zasada. To jest oczywiste, co pan mówi i w takiej sytuacji proszę zawsze też o informację. <clears throat> My, czy ja indywidualnie, czy w ramach prezydium będziemy wtedy podejmować decyzję o no, innym terminie, no bo ja tu ten, wywołaliśmy ten temat zgodnie z planem pracy, no byśmy to realizowali w późniejszym terminie.
No więc tak się komisja odbyła. Oczywiście widzieliście, jak panowie podpisywali listę obecności, więc dostaną delegacje, hotele, ale sprawa w ogóle nie posunęła się naprzód. Posłużę się tutaj wpisem na Facebooka Łukasza Krasonia. Łukasz Krasoń jest mówcą motywacyjnym, jest również ekspertem dotyczącym w sprawach niepełnosprawności osób niepełnosprawnych. Sam jest bardzo ciężko niepełnosprawny. Bardzo wam polecam, jeżeli jesteście zainteresowani tym tematem, wejście na jego profil na Facebooku. Otóż <clears throat> on pisze tak: w ogromnym pośpiechu, bez konsultacji społecznych, społecznych dziś pod obrazem obrady komisji wszedł projekt ustawy o świadczeniu wspierającym, który jeśli wejdzie do obiegu, bo, obiegu prawnego w takiej formie, jak jest obecnie, skaże na nędzę tysiące ludzi w Polsce. Łukasz w tym tekście opisuje, jak to będzie, jeżeli w tej nowej skali będą oceniane stopnie niepełnosprawności. Istnieje podobno jakaś tabela, pan minister Wdówik nie potrafił jej przedstawić, ale ona już jest. I według tej tabeli on sam napisał o sobie, że tak jak teraz dostaje dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt osiem złotych, to policzył sobie, że według tej skali będzie dostawał tysiąc czterysta czterdzieści pięć złotych. Wszystkie dyskusje na temat pracy osób niepełnosprawnych, otwartego rynku pracy dla nich, a nie spółdzielni inwalidzkich, które kiedyś istniały, sprawa samodzielnego życia, sprawa asystencji. Te wszystkie sprawy są tak naprawdę nierozwiązane. Nawet jeżeli coś istnieje, to tymczasowo W sprawach asystencji miały być wprowadzone rozwiązania, które miały być wprowadzone ustawowo. Tymczasem znowu są w gestii samorządów, więc znowu konkursy. Ktoś, kto ma asystenta, może go stracić pod koniec roku, bo już nie ma finansowania, a nie wiadomo, czy organizacja takie finansowanie dostanie. Więc w sprawach osób niepełnosprawnych dzieje się tak naprawdę bardzo źle. Nie jesteśmy konsultowani, a jeżeli to te konsultacje odbywają się jakoś na korytarzach ministerialnych, no i powstają takie buble. W efekcie tracą osoby z niepełnosprawnością, tracą opiekunowie i tracą no, ci wszyscy, którzy, wokół których osoby z niepełnosprawnością żyją, bo musimy polegać na tym, na, na dobroci innych ludzi, a nie o to przecież chodzi. Ten swój wpis Łukasz kończy takim dramatycznym pytaniem. <clears throat> Kiedy wreszcie będziemy brani na poważnie? Kiedy będziemy podmiotem, a nie przedmiotem, który wyciąga się przed wyborami lub kiedy ktoś napisze zasięgowy artykuł w tym temacie? Gdzie są prawa człowieka? Gdzie jest konwencja O N Z dotycząca osób z niepełnosprawnościami? Z takimi problemami również i ja się borykamy, chociaż osoby, które pracują, zresztą o sobie to też mówi Łukasz, Łukasz jest bardzo czynny zawodowo i <clears throat> jeździ, jest zapraszany właściwie prawie na całym świecie jako mówca motywacyjny, więc on ma swoje środki. No ale co z osobami, które nie są mówcami albo nie są europarlamentarzystami, <clears throat> tak jak ja? Przejdźmy do następnego tematu. Otóż, jak może pamiętacie, pan minister Ziobro oraz Lasy Państwowe zgłosiły do prokuratura, do prokuratury taką wątpliwość, czy nie zostało popełnione przeze mnie przestępstwo wtedy, kiedy mówiłam o tym, o możliwości, tak, że być może są jakieś ciała pochowane w lesie. Bardzo się cieszę, że uzyskałam po raz drugi wsparcie i poparcie Stowarzyszenia Obywatele R P. I dzisiaj chcę Państwu podziękować tym stu siedemdziesięciu jeden osobom, które podpisały to oświadczenie, jak również tym, którzy um, <clears throat> protestowali pod prokuraturą i którzy um, domagali się tego, żeby wziąć pod lupę działania tych organów, które są odpowiedzialne za opiekę i pomoc osobom przekraczającym granice. Bardzo, bardzo Państwu dziękuję. W tym oświadczeniu, które jest dostępne na stronie, którą wam pokaz-, która przed chwileczką się ukazała, albo można sobie wpisać Obywatele R P. W tym oświadczeniu piszą obywatele tak: powtarzamy od wielu miesięcy, zbrodnia jest zbrodnią, a na granicy wciąż cierpią i umierają ludzie. Według ostatnio jak się spotykaliśmy, mówiliśmy o trzydziestu dziewięciu ofiarach, teraz tych ofiar jest czterdzieści. Jest również pięćdziesięcioośmioletni Syryjczyk, który spadł z tego pięcio i półmetrowego muru, ma bardzo poważne obrażenia i jest pod opieką lekarzy w Hajnówce. Mam nadzieję, że uda im się uratować życie. Jego córka jest w Niemczech, więc córka przyjechała do niego. Nie pozwolono jej najpierw do, um, dotrzeć do ojca, zobaczyć się z ojcem, ale dopiero po interwencji w wyższych instancjach zezwolono jej na, na zobaczenie się z ojcem i czekamy na dalsze wiadomości. To podziękowanie miało być tak naprawdę ostatnie, ale ja trochę pomyliłam um, <clears throat> kolejność. No ale sprawa jest bardzo podobna. Um, mianowicie chodzi o apel Fundacji Egala. To jest fundacja, która powstała już w trakcie trwania tego, tej tragedii na granicy polsko-białoruskiej. To jest właściwie stowarzyszenie. No i oni apelują, jest ten apel popierany przez grupę Granica, o przekazywanie <clears throat> żywności na Facebooku Fundacji Egala, przepraszam, Stowarzyszenia Egala. Jest apel i lista tych rzeczy, które są potrzebne.
Stowarzyszenie Egala wspiera cudzoziemców, którzy są w zamkniętym ośrodku w Białymstoku i potrzebne są różnego rodzaju produkty, które są niedostępne w diecie tych ośrodków, więc to stowarzyszenie podjęło taką akcję dostarczania co miesiąc paczek. Można przekazać pieniądze, można również przekazać konkretne produkty. Można też kupić te produkty przez taką stronę sklep bez granic kropka p l. Bardzo Wam polecam zarówno ten apel, jak i Sklep Bez Granic, ponieważ na granicy pojawia się coraz więcej uchodźców, coraz więcej migrantów. Niektórzy mówią, czemu oni nie przejdą przez legalne przejścia. Po pierwsze, tych przejść nie ma, bo wszystkie przejścia na granicy z Białorusią są zamknięte. <clears throat> Po drugie, Straż Graniczna, pushbackując, czyli wywożąc tych ludzi z powrotem na granicę, nie wywozi ich do legalnych przejść, bo ich po prostu nie ma. Przez granicę ukraińską nie mogą przejść. A w związku z tym, że dowiedzieli się, że lecąc do Mińska można dojść do, do granicy, no i jednak się decydują na to, żeby próbować swojego szczęścia, ponieważ albo chcą dotrzeć do swojej rodziny w Niemczech, w Anglii, w różnych miejscach, w Szwecji, albo chcą prosić o ochronę międzynarodową tutaj w Polsce. Um, wbrew pozorom, bo wydawało się, że teraz wiosną tych osób będzie mniej, jest ich coraz więcej i jest potrzebna pomoc dla nich, żeby móc zanieść ją również do lasu, ludzi nakarmić, napoić, dać im ciepłą, suchą odzież, żeby mogli wytrwać tam tak długo, dopóki nie pojawi się okazja, żeby bezpiecznie przejść Polskę i dotrzeć do swojej rodziny, do Niemiec, albo próbują wielokrotnie, starając się o, starając się złożyć wniosek o ochronę międzynarodową, Jest, dostają odmowę, nie mogą nawet tego wniosku złożyć, co jest wbrew procedurze, bo każdy ma takie prawo, nawet jeżeli uważamy, że ach, ten to nie powinien dostać, każdy ma prawo wejść w procedurę. Tymczasem ta procedura w ogóle nie jest wszczynana, ludzie są wywożeni do lasu, no i tak kończy się ich, ich los, są skazani sami na siebie, a my chcemy tym ludziom pomóc, bo każde życie ludzkie i każde zdrowie jest warte ratowania. Także proszę Was bardzo o, te, o tę pomoc. To dzisiaj na, to na dzisiaj wszystko. Jeszcze na koniec chcę Wam polecić książkę. Właśnie sobie przypomniałam, że poprzednim razem nie poleciłam Wam żadnej książki. Tym razem chcę Wam polecić książkę Leonardo Padura, Padury, Heretycy. Ja tę książkę właśnie czytam i wydaje mi się tak interesująca, że postanowiłam od razu Wam ją polecić. To jest powieść, ale osadzona w konkretnych, w konkretnej sytuacji, w konkretnym czasie historycznym. To jest moment przed wybuchem drugiej wojny światowej. Do Hawany wpływa ogromny transatlantyk, na którym jest ponad dziewięćset Żydów, którzy zapłacili ogromne pieniądze za to, żeby się na ten statek dostać, bo to jest ten moment, w którym mogą uratować swoje życie. Jest maj, trzydziesty dziewiąty rok i po Nocy Kryształowej w Niemczech, po różnych wydarzeniach we wszystkich krajach, czyli prześladowaniach Żydów, ludzie wiedzą już, że nie czeka ich w Europie nic dobrego. Przypływają do Hawany i okazuje się, że owszem, dostali wizy, bo Kuba postanawia wydawać wizy tym osobom, które chcą opuścić Europę, że owszem, mają wizy, ale są to wizy tylko turystyczne, w związku z czym nie mogą wysiąść w Hawanie i um, wychodzi tylko kilka osób, które mają e, wizy migracyjne. E, Reszta oczekuje, prowadzone są negocjacje, negocjacje ze Stanami Zjednoczonymi, wcześniej z rządem kubańskim, negocjacje z rządem kanadyjskim. Wszyscy im odmawiają.
Spróbujcie wejść w skórę tych ludzi i zastanowić się, co przeżyli. Będąc na tym statku, który był ich zbawieniem, statek wraca do Amsterdamu. I historia właściwie toczy się we współczesności, ponieważ spotykają się ludzie, którzy mieli do czynienia z tą historią. Nie chcę opowiadać więcej. Tam pojawia się tajemniczy obraz, który jest autorstwa Rembrandta. Ja zresztą też jeszcze nie wiem, jak ta książka się kończy, bo jeszcze, tak jak mówię, jej nie przeczytałam do końca. Bardzo wam ją polecam. W ogóle jest to bardzo ciekawy autor kubański, nagrodzony wieloma nagrodami i rzeczywiście świetnie pisze. Książka wciąga, trudno się od niej oderwać. I na tym koniec. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Spotykamy się w przyszłym tygodniu. Mam nadzieję, że już w lepszej aurze. Dziękuję wam bardzo za obecność. Życzę przyjemnej niedzieli i do widzenia, do usłyszenia.